Poziom napięcia niesamowicie wzrasta. Ono jest dawkowane po prostu tak kroplami, kropla za kroplą. Uhu.
All visitors must report to reception.
O, kropla za kroplą są dodawane, dolewane te Holender emocje. Ale robi to swoje, naprawdę robi to swoje. Uff. Dostań się do pokoju łączności. Ja muszę znaleźć teraz jakiś quick save. Znaczy save generalnie, nie quick. O cholera. Tu są ludzie. Przepraszam pana.
Hello? My name's Ripley, Amanda Ripley. I need your help.
Please take a seat. Someone will be with you shortly.
No wonder Seegson is losing the tech race.
Dzięki, stary. Ktoś się mną zajmie. Okej. No nie będę siadał. Przecież wiadomo, że nie będę siadał. Gdzie mam teraz iść? Tu jest drzwi zamknięte. Do cholery. Żadnych znajdziek. Przynajmniej tu obcego nie ma. O, tu winda to olać windę już.
Life moves fast, and it's easy to feel overwhelmed. Here at Seegson, we remember that the ultimate goal is clear communication, connecting people wherever they are. That's why all our communications are serviced by a local Apollo AI, centralizing all requests so that your important message doesn't get lost in the ether.
Koleś się tak jakby na mnie patrzy centralnie. Zobaczmy, co tutaj możemy zrobić. <clears throat>
We don't forget the little details, so you get the big picture.
Tutaj możemy oczyszczanie powietrza, które działa. Dostęp do drzwi i obraz z kamery. Wyłączmy obraz z kamery. I włączmy dostęp do... O, oczyszczanie powietrza, dostęp do drzwi. Pysznie. I chyba to tyle. Czyli mamy dostęp do drzwi w tym momencie. Do jakich drzwi? Tylko pytanie. Aha, widzę już, tu na dole. Tak, koleś generalnie mnie obserwuje. Ale... Cholera, nic nie widać. Latarka niewiele pomaga. Brak karty dostępu. Tu będzie potrzebny palnik jonowy bądź plazmowy. Tu kij go wie. Tamta zasłona dymna jest niezła. Dobra, badamy teren. Brak karty, brak karty. Wszędzie jest android jeszcze jeden. Cholera, od cholery ich tutaj jest. Karta dostępu potrzebna. Halo?
Can I help you?
I need to get into comms control. It's urgent.
That is a restricted area.
It's an emergency.
O cholera.
Don't you realize what's going on?
No właśnie.
Apollo has the situation in hand. Your registration is almost complete.
Aha, dzięki.
Forget it. I'll find my own way in.
No właśnie.
I wouldn't advise it.
Czemu? Odradzasz? Co odradzasz? Dobra, olać go.
Karty dostępu brak. Chrzanione kurde AI. Zamknięte drzwi. Do cholery jasnej. Czyli co? Przebiegłem się po prostu dookoła. Tu palnik jest potrzebny. O, nic do wzięcia. Zamknięte drzwi również. A tu... Uhuhu. Szukajmy oczywiście części. Czujnik ruchu. Jest!
Some kind of tracker.
Ale jajo.
It's been modified.
Mam swój czujnik ruchu. Świetnie. Co ty robisz tutaj, stary?
Is there a problem?
Ja?
No, no problem.
Nie mam problemu. Spadaj, chamie. Włączmy sobie radio, będzie zawsze środek spajający, pysznie. Zawsze będzie troszkę raźniej z muzyczką. O, osiągnięto limit. Co tu się dzieje? Dostęp do instalacji PH. I co ja tutaj mogę zrobić? Oświetlenie działające, system nagłośnienia i oczyszczanie powietrza. Włączmy system nagłośnienia do cholery. Okej. I sprawdźmy oczywiście... Aj, aj, nie, nie, nie to, nie to. Stop, stop. Chciałbym zrobić może apteczkę. Nie, nie mogę apteczki. Okej. Granat. Cokolwiek bym nie mogę. Nie mogę. Racę? Nie, nie wiem jak. Rewolwer też nie wiem jak. Dobra, przeczytajmy sobie informacje w takim razie. O! Ciekawe. Nasz manifest. Dobrze. I jutro razem. Tutaj wiadomo, że czytajcie sobie, mi się trochę nie chce. Second son. Dobrze. Dalej, dźwięk. Zrozum proszę. Odtwórzmy sobie.
Marie, if you get this, I'm making my way to Seegson Communications now. I didn't wake you because I knew you'd try and stop me. <clears throat> Please understand this is our best shot. Someone has got to reestablish communications. We need to make sure the officials back at home know what's going on here. Don't worry about me.
Okej, a co się dzieje?
I'll be back. I'm not going to leave you and Claire alone.
Sprawdźmy. O, dostęp do drzwi. Obejdź mechanizm drzwi. Wybierz. Elegancko. Czyli włączyliśmy sobie... Coś żeśmy sobie odblokowali.
Pycha. Możemy się schować. Tych części nie chcę brać. Nic, żebym nie stworzył prawdopodobnie. Ale jeszcze wcześniej ja bym sprawdził jedną rzecz. I jeżeli to się nie sprawdzi, to widzimy się tutaj. Jeżeli się sprawdzi, to wam pokażę, co chciałem zobaczyć. Tak, dokładnie. W tym miejscu, tu gdzie spotkaliśmy pierwszego androida, który zresztą się patrzy na nas, są drzwi, które można otworzyć. A w tychże drzwiach, oprócz tego, że jest mnóstwo pyłu, są również znajdźki. Są również znajdźki. Możemy się schować. O, i czy coś jeszcze? Nie, nic więcej, nic więcej, więc wypadł stąd. To tyle gwoli po prostu ciekawości mojej i już widzimy się zaraz, ludzie, przy tamtych drzwiach, przy których was zostawiłem poprzednio. Ale, tu są jeszcze jakieś drzwi. Tu są drzwi, których wcześniej nie badałem, czyli mamy drzwi tutaj i drzwi tutaj. No sprawdźmy to sobie. Zdecydowanie to sobie sprawdźmy. Tutaj potrzebny jest palnik. Tutaj też palnik, czyli tu gówno zrobię bez palników. Okej. Przynajmniej wiemy, że jest taki korytarzyk. Z wyjściem zresztą. Fajnie, sympatycznie bardzo. A my otworzyliśmy sobie... Które drzwi do cholery? Już je zgubiłem? Te. Te drzwi żeśmy otwarli, dobra. Jezu, ja chcę save znaleźć. Dobrze, gdzieś żeśmy doszli. I co tu się dzieje? Tu są drzwi do otwarcia, drzwi nie do otwarcia. Jakieś dziwne miejsce. Dobra, usuńmy tą klamrę. Elegancko. Poszło. Gdzie ja się dostałem teraz? To jest ciekawe. Prysznice jakieś? No nic, sprawdźmy to.
Znacznik znajduje się na skraju ekranu. Cel twojego zadania. Nie ma żadnego wskaźnika. Dobra, nieważne. W czasie renderowania przeczytam, o co chodziło dokładnie. Hałaśnik! Uch, czym jest hałaśnik? Zdobyliśmy schemat. I czy ja mogę tego hałaśnika, ten hałaśnik wytworzyć? Wydaje się, że mogę, bo mam akumulator, mam czujnik i mam iniektor. Chociaż wolałbym chyba zachować iniektor na ewentualną apteczkę. Tak, i tak się wydarzy. Elegancko, nowy schemat. Hałaśnik do cholery. Ale apteczka mimo wszystko bardziej mnie by ciekawiła. Użyj dźwigni. Jakiej dźwigni? Wciśnij S. Jezu, co to za kontroler? Elegancko. Jak nie będzie ścigał obcy, to będą jaja z tymi kontrolerami, kurde. Schować się gdzieś, czy w ogóle cokolwiek, to wciśnij to, przesuń to, przytrzymaj tamto i obcy już cię zje. No ale dobra, nie narzekajmy, może się wyćwiczę. Może się wyćwiczę. Co tu się dzieje?
You are entering a restricted area.
No co ty?
Please leave.
Let me in. I need to contact my ship.
I'm sorry, I can't allow that.
Co za ćwok?
You have now been locked with Apollo.
No, dzięki.
Welcome to Sevastopol.
There's gotta be another way inside.
Znajdź inną drogę do środka. No postaramy się. Zapewne, nie wiem, czy wyjdzie nam to na zdrowie. Tutaj jest użycie kalibratora.
Must attend an emergency procedure training session.
Kierownik działu chyba jest tak jakby trochę niedysponowany w tym momencie. O, właśnie, o ten... Dupa, ja stąd przyszedłem przecież. Co za idiota ze mnie. Czyli co, generalnie... Chwila, moment. Ja do niego się nie mogę dostać. Z chęcią bym go walnął w czachę. O, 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 co to jest? Ale jaja. Ja bierzemy akumulator. Pycha. Tego też można użyć? Co mi stąd wyjdzie? Skrzynka. Świetnie. Pewnie pusta, znając swoje szczęście. A nie. Okej, sprawdzić teraz oczywiście, czy mogę zrobić w końcu apteczkę. Nie, brakuje mi elementu B ciągle.
Dobra, wystarczy. Nie, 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 nie. Ja chcę rewolwer. Jak się rewolwer jest pod jedynką? Okej. Nie, wyłącz. Kurczę. No to co? Kalibrator dostępu. Ominięcie systemu. Co ja mam tu robić w ogóle? Aha. Przycisk E. O matko, jak ja mam w to trafić? Szajse. O, ale fart. Uzyskaliśmy dostęp. Ten gość, mam nadzieję, mnie nie widzi. Nie wie, co się tu dzieje, że ja tu łamię. Robię zwyczajne fuck the system. Ouć, ouć, ouć. Baterie do latarki. Ile ich już posiadam? 5. Super. Nie, nie, nie. Ja chcę rewolwer. Uuu, skrzyneczka. Jasne, że tak. Baterie do latarki i race. Z chęcią. Cholera, tego odgłosy mnie niepokoją. Dobra, włazimy do środka. I tu się przyda rewolwer i latarka. Jednoznacznie.
Let me pass. It's me, Hughes. Don't you recognize me? Listen to me. We've got to reestablish long-range communications.
No właśnie, co tu się dzieje?
You're becoming hysterical.
Get back! I'm warning you!
Tut, tut. Let's resolve this amicably.
Łożesz w mordę. O w kurde. Trochę agresji Android przyjawił. No nic dziwnego, został... O cholera. Poważnie?
Good day.
Miłego dnia? Dzięki, stary. No to niezłe jajo. Co ja mam zrobić z tym fantem teraz? Gość sobie...
With Seegson, there's someone behind you, helping you every single step of the way.
Holender. Teraz mam zagadkę. Teraz mam totalną zagadkę. Wyłączmy światło, zdecydowanie. Czy ja wyjdę w jakimś bezpiecznym miejscu, czy raczej... Dostań się do windy, nie daj się wykryć. Łożesz w mordę, a co to jest? Dobra, poruszmy się. Póki co sprawdźmy, gdzie ten android jest. Krew kapie.
Szukajmy ciało w takim razie. Bierzemy wszystko. Gdzie ja wylazłem w ogóle? Androida ani widu, ani słychu. Dobra, tu pustki. Nie ma go. Okej. Wejdźmy do pokoju w takim razie. Może. Tak, odczytajmy sobie komputer. I co tu mamy? Twoja zapisana wiadomość. Czytacie. Oj, oj. Błąd. Dobra, olać. Udostępnione. Oko Apolla. Czytajcie sobie, ludzie. Ja sobie później też poczytam. Folder uszkodzony i użytkowe nie posiadamy. Dobra, czyli na klęczki. Nie słychać androida, żeby tutaj gdzieś manewrował. On sobie tam stoi spokojnie i się nie rusza. Ten stoi tu. Nie wiem, czy po co, po cholerę ja tu lezę w ogóle. Ups, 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 one się ruszają. Dobra. Części, niepotrzebne mi są części. Szukamy. Bierzemy osiągnięto limit wszystkiego. Obraz z kamery. Czy to mi jest potrzebne? Dobra, błąd jakiś spowodowaliśmy. Nie wiem, czy to było rozsądne. Nie wiem, czy to było rozsądne. Aha, tamtą kamerę.
Together for a safer, better connected Sevastopol.
Tamtą kamerę żeśmy odizolowali. Oni się tak jakby nie zainteresowali za bardzo. Oj, oj, nie, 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 wyłaź. Chcę zabrać to. Identyfikator.
If you find this facility in a state that isn't to your liking, please let me know.
Dobra, śmigamy stąd ludzi, bo to już się zaczyna robić igranie z ogniem. Igranie z ogniem. U niego czy coś leży? Nie bardzo widzę, żeby cokolwiek u niego leżało, więc zmykamy stąd. Części osiągnięto limit. Wyłączyłem kamerę prawdopodobnie. Mam taką nadzieję przynajmniej. To by było niezłe. To by było niezłe, gdyby...
Cholera. Tak, kamera wyłączona. Dobrze. Dobra nasza. Wstawaj, Amando. Przywołaj windę. Jakby coś... Winda przywołana chyba.
Come on.
No właśnie. Chyba że w windzie coś będzie. Do cholery, teraz nie wiem. Nie, winda, spokój. I do pokoju łączności. Okej, osiągnęliśmy cel, chociaż nie widzieliśmy... Nie widziałem żadnego save'u, kurczę, po drodze, ludzie. Ale jaja z tymi androidami. Rozdupcył gościowi głowę o ścianę.
Central Communications Hub. Seegson employees only.
Poważnie? Tylko dla... Zapisać stan gry. Okej, tak. Nikt mnie nie widzi. I dobrze, ludzie, w tym momencie ja się z wami pożegnam z miłą chęcią. Spory kawałek żeśmy przebrnęli wspólnie. Widzieliśmy obcego, widzieliśmy androidy w akcji. No i zapowiada się naprawdę niezła tutaj jazda. Psychoza narasta coraz intensywniej. Dzięki za oglądanie, cześć czołem.